Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witamy na vlogu Nie Te Chiny w kolejnym odcinku. W dzisiejszym vlogu. Dzisiejszy vlog będzie o niczym. W dzisiejszym vlogu, moi drodzy, nie będzie nic, kompletnie nic ciekawego, dlatego że kompletnie nic mi się nie chce nagrywać. Wracam sobie właśnie z pracy w piątkowe popołudnie i generalnie nie zamierzam o niczym mówić, także będzie nuda dzisiaj. E, nie musicie oglądać. On coś czerwonego leży na ulicy. Nie musicie oglądać dzisiaj, jak nie chcecie. Nagram wam tylko, jak idę sobie drogą. Generalnie gorąco. trzydzieści pięć stopni. Huh. Gorąco paruwa. E, ulica zatłoczona. Proszę bardzo. Wszyscy stoją w korku. Dzieci czeka-, rodzice czekają na dzieci. Skończyłem pracę dzisiaj o czwartej, teraz jest godzina czwarta. Dokładnie trzecia czterdzieści pięć. Wracam sobie do domu. Muszę wyprowadzić An An na spacer. Muszę wyprowadzić An An na spacer, żeby się wyszalała, bo w tym tygodniu nie byliśmy za często na spacerze po południu, bo miałem dużo pracy. Egzaminy nadchodzą. Tutaj w szkole, gdzie pracuję, mieliśmy egzaminy w zeszłym tygodniu, a w przyszłym tygodniu, moi drodzy, zaczyna się poprawianie matur międzynarodowych.
Jak wiecie, z zeszłego roku z vlogów jestem egzaminatorem matury międzynarodowej z przedmiotu zarządzanie biznesem. Więc jeśli ktoś z Was albo z Waszych dzieci będzie pisał maturę międzynarodową I B i będzie pisał z przedmiotu zarządzanie, e, zarządzanie biznesem, poziom rozszerzony, to być może będę poprawiał jego pracę. Co jakiś czas mi się trafiają z Polski jakieś tam arkusze e, osób, bo e, o polskich firmach piszą niektórzy. No, także znowu do pracy, już mnie tam bombardują mailami. Międzynarodowa matura mnie bombarduje mailami, że będą mi przysyłać do poprawy rzeczy, więc już przygotowują wszystkich. Także jak co rok dodatkowe zajęcie. O, widzę, że tutaj policjanci kierują ruchem ostro. Palą papierosy. Zamiast kierować ruchem, to palą papierosy. Kto to widział, no? Co jeszcze? E, odnośnie nowego domu, sprzedawca się przygotowuje do spłacenia kredytu, bo na tym domu jest kredyt. Sprzedawca ma, obecny właściciel, około miliona juanów, więc zanim przetransferujemy własność na nas jako kupujących, to sprzedawca musi spłacić kredyt, bo bez tego nie można zmienić prawa własności. Jeśli kupujący, jeśli kupujący, tak jak my, nie bierze kredytu przy zakupie, no to nie można przetransferować prawa własności, gdy jest niespłacony kredyt. Wszystko jest wpisane w akcie własności, czy jest kredyt, czy go nie ma, wszystko jest w systemie. Moi drodzy, kupowanie, sprzedawanie nieruchomości w Chinach to jest bardzo proste, prosta czynność. W systemie wszystko jest, wszystkie dane, wszystkie informacje. Wyciąg sobie można zrobić. Agent nieruchomości wam może zrobić wyciąg z systemu, także wszystko jest czarno na białym. Kto ma kredyt, ile kredytu, ile zostało do spłaty, kiedy wzięty i tak dalej. Więc tam agent nam mówił, że właśnie sprzedający się przygotowuje do spłaty kredytu i No i tak. I będziemy później działać i finalizować transakcję zakupu nowego domu w Chinach. Ktoś pytał, czy będą vlogi z przeprowadzki. Będą. Będą vlogi ze sprzątania i przeprowadzki i wprowadzki i no i zobaczycie za kilka miesięcy. A poza tym to, tak jak mówiłem, vlog o niczym dzisiaj, moi drodzy, więc nie miejcie wysokich oczekiwań. Tu jak widzicie, osiedle budują po sąsiedzku, coraz wyżej. Tutaj w przyszłości będzie stacja metra i ta linia metra, która tutaj jest u mnie przy szkole, będzie, będzie jechać do tej okolicy, gdzie kupujemy dom. Więc będzie, będzie nasz dom bezpośrednio z, e, skomunikowany metrem, jedną linią metra, którą otwierałem chyba w dwa tysiące dwudziestym szóstym. Właśnie tutaj ze szko-, ze szkołą, gdzie pracuję. Tyle, że tam ta stacja metra nie będzie jakby blisko naszego domu, tylko jakieś tam może pięć dziesięć minut samochodem. Więc aż tak dobrze nie będzie. Ale w Chinach jest tak, że jak otwierają linię metra do jakiegoś miejsca albo do jakiejś dzielnicy, to ceny nieruchomości bardzo idą do góry wtedy. W Chinach metro jest bardzo, bardzo convenient, takie bardzo takie przydatne i bardzo łatwe w użytkowaniu i bardzo pomocne i, i w wielkich miastach typu Pekin, Szanghaj o, metrem się można wszędzie fajnie dostać. Tanio, w miarę szybko. No więc tak to wygląda. Tak to wygląda, moi drodzy. Ja to wam mówię, jak jest. Mówię wam, jak jest w Chinach. Żadnej ściemy.
Są różne vlogi Polaków z Chin, jakieś tam studentki z Szanghaju robią vlogi. W ogóle wymyślają jakieś niestworzone rzeczy, słuchajcie. Naginają rzeczywistość. W ogóle traktują jakieś skrajne przypadki jako, jako ogół, jako, jako tam e, standardowe rozwiązania albo standardowe sytuacje, co w ogóle nie jest prawdą. Typu o, Chińczycy masowo wyjeżdżają z Chin, żeby wam dać przykład. Słuchajcie, teraz Chińczycy masowo wracają do Chin, więc jest odwrotnie. Chińczycy z zagranicy wracają do Chin, bo w Chinach są możliwości pracy, wojny nie ma, gospodarka się rozwija, nie ma jakichś tam szalonych reguł i regulacji i tak dalej. Wszystko jest normalnie. Chiny to zdrowe społeczeństwo, które dbają o rozwój własnego kraju. O, a jak w Chinach otwierają nową restaurację albo nową firmę, to zawsze są, proszę bardzo, jakieś kwiaty. Tu widzę, że jakąś restaurację nową otwierają. A jeszcze z nowości to macie barierki tutaj. Ale do dupy te barierki ustawili. Chyba ustawili, żeby tu nikt nie parkował tych samochodów. Bo wtedy ciężko wyjechać. Jak są zaparkowane samochody tutaj wzdłuż, to wtedy ciężko wyjechać, ale no zobaczymy. Może będą parkować dalej na środku ulicy i wtedy już w ogóle ciężko będzie wyjechać. Dobra, to tym miłym, niemiłym akcentem kończymy. Do zobaczenia jutro. Pa.